Babciu, jak mogłaś? No tak się o ciebie martwiłam.
Aj, spokój.
Dzień dobry.
Czy możemy porozmawiać na osobności?
Nie no, ale mów swobodnie. Przecież jesteśmy w rodzinie.
W rodzinie? Babciu, ty zapomniałaś, co to są za ludzie? Ona ma same długi, jej mąż stary kryminalista. Ja nie rozumiem, jak sąd mógł przyznać opiekę nad dzieckiem takiej patologii.
O Jezu, kobieto, masz szczęście, że mój mąż tego nie słyszy, naprawdę.
Grozisz mi?
Beata, przestań. Przestań, dosyć.
Babciu.
Ja przyjechałam tutaj, żeby porozmawiać. A ty po co? Po co tu jesteś? Żeby awantury robić? Jedź do domu. Jedź.
Przepraszam. Ty przeciwko mnie?
Ula. Uleńko, zaczekaj, Ulka!
Ja wiem, że chodzi ci o te działki. Nam zależy tylko na dziecku, więc niech babcia przepisze po prostu tę ziemię na ciebie i, i dajmy sobie spokój.
Ale już za późno. Babcia wszystko przypisała Kalince. A to jest majątek należący do mojej rodziny i mi się po prostu należy. Także sorry, Ula, ale nie odpuszczę.